Para butów za bagatela 10 tysięcy złotych. Jak widać, fotografują właśnie te buty, wcale nie mnie. Każdy chce je mieć, tą słynną czerwoną podeszwę Christiana Louboutin. Dlaczego je lubimy, dlaczego są wygodne i dlaczego warto za nie tyle zapłacić? Posłuchajcie. Od progu zauważyłam, że jest czerwona podeszwa.
<laughs> No obowiązkowo taki wieczór.
Każda gwiazda bez czerwonej podeszwy jest nikim.
Ja również zaliczam się do tych, które padły magią, ofiarą jestem tych butów.
Ofiarą. A czy ten model podoba Ci się?
No nie za bardzo, kopciuszek taki bardziej.
Za dużo tego wszystkiego.
No taki trochę.
Czerwona podeszwa mnie nie interesuje, ale interesuje mnie to, co jest tutaj.
To jest tak jak kiedyś każda kobieta chciała mieć w szafie chociaż jedną torebkę Chanel. To myślę, że teraz bardzo właściwe jest mieć chociaż jedną parę butów właśnie tej firmy.
Pamiętam na pewno pierwszą parę Louboutin, które kupiłam sobie na swój ślub. Więc to takie dosyć wyjątkowe buty, myślę, dla każdej kobiety.
Kupiłaś w Polsce czy za granicą?
Nie było jeszcze Louboutin w Polsce, więc kupowałam je za granicą, w Stanach. I byłam z nich bardzo zadowolona i oczywiście zachowałam je sobie na pamiątkę.
Ile masz takich par cennych?
Około 10 par może już się by uzbierało.
Natalia Lesz powiedziała, że ma 10 aż.
Ja nie jestem aż taka zachłanna, 3 mi wystarczają na razie.
Ile masz par? Bo tutaj już znalazłam jedną, która ma aż 10 w swojej szafie.
Tej marki?
Wygrywasz?
Tak. Myślę, że wygrywam, spokojnie.
Może z 5, może z 6.
No to tak w połowie stawki jesteś. Doda oczywiście ma więcej niż 10, Natalia Lesz 10.
Królowa.
Królowa. A ile tak średnio kosztują buty Louboutin, gdybyś mogła zdradzić?
700 euro? To do 1000 pewnie.
Ile najwięcej wydałaś na parę butów?
Szybko zapominam.
Powyżej 5000 czy mniej?
O nie, chyba nie, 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 no bez przesady.
Czyli takie 3000 wokoło.
No, coś koło tego.
Taki wymarzony prezent, który chce się dostać od przyjaciół i na przykład na urodziny, żeby zrobili zrzutę.
Zrzutka, 3000 na buty.
Zamiast każdy dać pierdołę, to po prostu każdy po stówce i wtedy są porządne buty.
Ile jesteś w stanie wydać na parę butów? 3 zera nie przerażają cię?
Najwięcej wydałam na buty Aleksandra McQueena, jedyny model na świecie. Po prostu nawet nie chcę o tym mówić, bo w momencie, kiedy już ściągnęli mi to z karty, zapragnęłam o tym jak najszybciej zapomnieć.